Niemalże równocześnie na arenę polityczną weszli dwaj przywódcy supermocarstw: Lyndon Johnson i Leonid Breżniew. Lyndon Johnson objął urząd prezydenta 22 listopada 1963 roku po śmierci Johna Kennedy'ego. Breżniew w październiku 1964 roku po usunięciu Nikity Chruszczowa. I natychmiast obydwaj zaczęli walkę. Ale ta walka rozgrywała się daleko, daleko od granic obydwu supermocarstw. W Wietnamie. W nocy z 22 na 23 listopada 1963 roku Lyndon B. Johnson został zaprzysiężony jako 36. prezydent Stanów Zjednoczonych przez ponad 5 lat. Miał sprawować najwyższy urząd w państwie i decydować o biegu polityki zagranicznej mocarstwa. Lyndon Johnson nie lubił Centralnej Agencji Wywiadowczej CIA i w sposób absolutnie widoczny, wyraźny lekceważył szefa tej agencji Johna McCona. Dlaczego tak było? Otóż w 1960 roku, gdy Kennedy wygrał wybory, również Johnson miał ogromny apetyt na zostanie prezydentem Stanów Zjednoczonych. Uważał jednak, że to właśnie CIA, wspierając Kennedy'ego, działała przeciwko niemu, uniemożliwiła mu start w wyborach prezydenckich. Dlatego właśnie, gdy został prezydentem, odsuwał od siebie Johna McCona i Centralną Agencję Wywiadowczą. Jednocześnie obok niego pojawił się inny tajemniczy człowiek, szef FBI Edgar Hoover. Objął urząd szefa Federalnego Biura Śledczego FBI w 1924 roku, gdy instytucja ta była w całkowitym rozkładzie. Bardzo szybko przywrócił porządek i zbudował organizację, której zaczęła bać się Ameryka i jej prezydenci. Hoover wiedział wszystko o każdym polityku liczącym się na amerykańskiej scenie. Czy Johnson bał się Hoovera? Bez wątpienia. Wszyscy amerykańscy prezydenci obawiali się szefa FBI, który zbierał dowody obciążające każdego prezydenta Stanów Zjednoczonych, każdego znaczniejszego polityka działającego na amerykańskiej scenie politycznej.
Tydzień po zabójstwie Kennedy'ego szef FBI przybył do Białego Domu na spotkanie z nowym prezydentem, a potem zanotował w swoim pamiętniku: Prezydent oświadczył, że jestem więcej niż tylko szefem FBI. Jestem jego bratem i osobistym przyjacielem, że ufa mi więcej niż komukolwiek innemu. 8 maja 1964 roku 69-letni Hoover stanął przed prezydentem, aby dowiedzieć się, że został zwolniony z obowiązku przejścia na emeryturę, obowiązku, jaki ciążył na każdym Amerykaninie przekraczającym 70. rok życia. Prezydent Johnson powiedział wówczas do Hoovera: Naród nie może sobie pozwolić na utracenie pana. Żaden Amerykanin ani teraz, ani w przeszłości nie służył sprawiedliwości tak szczerze i tak dobrze, mówił Johnson. Bał się Hoovera. Ale również Hoover był dla niego bardzo przydatny, gdyż przekazywał Johnsonowi materiały obciążające innych polityków, w tym członków klanu Kennedych. Na Kremlu Nikita Chruszczow został obalony w październiku 1964 roku przez grupę spiskowców, wśród których był Leonid Breżniew. Lecz nie on odgrywał wśród nich najważniejszą rolę. Pretendenci do władzy oddali mu ją tymczasowo, licząc, że gdy wyłonią wśród siebie najsilniejszego, łatwo będzie pozbyć się Breżniewa. Pomylili się. On bardzo szybko zgromadził wokół siebie wpływowych sojuszników i zdobył poparcie działaczy średniego szczebla aparatu partyjnego. Dwaj ludzie odgrywali aktywną rolę w obaleniu Chruszczowa. Aleksandr Szeliepin był przewodniczącym Partyjnego Komitetu Kontroli Partyjnej i Państwowej, organu nadzorującego KGB, oraz Władimir Simiczasny, szef KGB. W zamian za ten aktywny udział w obaleniu Chruszczowa zostali nagrodzeni. Awansowali bardzo wysoko, weszli do najwyższych władz partyjnych. Ich rola, ich znaczenie szybko rosło. Stali się zbyt potężni, co niepokoiło Breżniewa, ale nie mógł ich usunąć aż do 1966 roku. W tym czasie jego uwaga koncentrowała się właśnie na Wietnamie. Breżniew postanowił walczyć ze Stanami Zjednoczonymi o wpływy w trzecim świecie i wiedział, że zaangażowanie Amerykanów w Wietnamie, w wojnę wietnamską, znakomicie poprawia sytuację, pozycję Związku Radzieckiego w stosunku do innych państw. Zyskuje poparcie dla Związku Radzieckiego ze strony państw trzeciego świata. Breżniew był przekonany, że Amerykanie, podobnie jak wcześniej Francuzi, wygrać wojny w Wietnamie nie będą mogli.
W 1946 roku, tuż po proklamowaniu przez Ho Chi Minha Demokratycznej Republiki Wietnamu, Francuzi wysłali wojska do tego kraju. Rząd Ho Chi Minha schronił się w górach i stamtąd kierował walką partyzancką prowadzoną przez Wiet Minh. Siłą tej armii było poparcie i pomoc Związku Radzieckiego i Chin. Francuzi nie potrafili zniszczyć dobrze wyekwipowanych i walczących z samobójczą determinacją partyzantów. W 1954 roku Wiet Minh przeszedł do ataku i 13 marca uderzył na ufortyfikowaną dolinę Dien Bien Phu. Okrążył francuski garnizon i odciął dostawy zaopatrzenia. Klęska wojsk kolonialnych pod Dien Bien Phu przesądziła losy ośmioletniej wojny o panowanie w Wietnamie. Społeczeństwo francuskie nie chciało już rozlewu krwi i dalszych ofiar. Nowy premier musiał podpisać układy genewskie, które podzieliły Wietnam na dwie części. Na północ od 17 równoleżnika powstało komunistyczne państwo Demokratyczna Republika Wietnamu. Na czele rządu stanął człowiek owiany legendą zwycięzcy, Ho Chi Minh. W Wietnamie Południowym władzę przejął Ngo Dinh Diem. Wydawał się mocnym człowiekiem, który potrafi zapobiec rozprzestrzenianiu się komunistycznych wpływów z północy, ale szybko utracił poczucie rzeczywistości. Zaczął zwalczać mnichów buddyjskich. Wietnamczycy wystąpili przeciw niemu. Wywiad amerykański zorganizował zamach stanu w listopadzie 1963 roku, w którego czasie Ngo Dinh Diem zginął. Dlaczego Johnson zdecydował się wysłać wojska amerykańskie do Wietnamu? Początkowo zamierzał działać bardzo ostrożnie. Mówił, nie będziemy wysyłać amerykańskich chłopców 9 czy 10 tysięcy mil od domu, aby robili to, co powinni robić chłopcy azjatyccy. Jednakże sytuacja w Wietnamie niepokoiła Amerykanów. Istniało realne niebezpieczeństwo, że zwycięży tam partyzantka komunistyczna i odda władzę w tym państwie w ręce władców Kremla. Związek Radziecki opanuje Wietnam i zacznie rozszerzać swoje wpływy na inne państwa tego rejonu, zakładając tam bazy lotnicze i morskie, także opanuje cały ten rejon świata. Dlatego właśnie Johnson zdecydował się działać energiczniej. Jednakże fakty, które znamy dzisiaj, wskazują, że w całej tej wielkiej sprawie ogromną rolę odgrywał przypadek i niechęć Johnsona do Centralnej Agencji Wywiadowczej.
W 1961 roku w Wietnamie był niecały 1000 amerykańskich doradców. Gdy Lyndon Johnson przejął władzę w dniu zamordowania Kennedy'ego, w Wietnamie stacjonowało już 16 tysięcy żołnierzy, wciąż określanych mianem doradców. Wtedy żołnierze amerykańscy nie walczyli z partyzantami i nie ginęli w dżungli. Choć od początku 1964 roku ich liczba stale i szybko wzrastała. 31 lipca 1964 roku amerykański niszczyciel Maddox, tankujący paliwo na wodach Zatoki Tonkijskiej, zauważył 4 południowo-wietnamskie kutry torpedowe przechodzące w pobliżu. Dowódca Maddoxa, kapitan Herrick, nie wiedział, że kutry te wracają z rajdu na dwie północno-wietnamskie bazy i po zatankowaniu paliwa skierował okręt w tamtą stronę. Gdy zbliżył się do północno-wietnamskich baz, aczkolwiek w dalszym ciągu był na wodach międzynarodowych, dostrzegł 5 północno-wietnamskich kutrów torpedowych. Ich szyk zdradzał agresywne zamiary. Maddox zrobił zwrot na rufę i zaczął uchodzić, ale był wolniejszy od kutrów torpedowych. W pewnym momencie Herrick wydał rozkaz otwarcia ognia z dział kalibru 120 mm i wezwał na pomoc samoloty, myśliwce z lotniskowca Ticonderoga. Po 37-minutowej walce dwa północno-wietnamskie kutry zostały zatopione, a trzeci poważnie uszkodzony. Prezydent otrzymał depeszę. Dzisiaj wczesnym rankiem USS Maddox podczas wykonywania misji patrolowej został zaatakowany przez 3 kutry torpedowe. Prezydent odpowiedział: muszę mieć wyraźniejsze fakty. 4 sierpnia o 19:30 operator radaru niszczyciela Maddox dostrzegł na ekranie echo północno-wietnamskich okrętów. Co prawda operator radaru z okrętu obok, Turner Joy, nie informował o niebezpieczeństwie ataku ze strony północno-wietnamskich okrętów, to jednak kapitan Herok postanowił na wszelki wypadek otworzyć ogień w stronę tych okrętów zidentyfikowanych na ekranie radaru, kierując się wskazaniami radaru. Wezwał również na pomoc myśliwce z lotniskowca. One jednak zatoczyły krąg nad amerykańskimi okrętami i nie widząc okrętów północno-wietnamskich zawróciły. Sytuacja powtórzyła się o godzinie 22:25. Znowu na ekranie radaru Maddoxa pojawiły się plamki wskazujące na obecność północno-wietnamskich okrętów i znowu niszczyciel otworzył ogień. Wezwano na pomoc 4 myśliwce z lotniskowca Ticonderoga.
Ale pilot jednego z tych myśliwców, Wesley McDonald, raportował na lotniskowiec. Oni chyba zwariowali. Płyną zygzakiem, wrzeszczą, że Wietnamczycy strzelają do nich torpedy, a ja nie widzę żadnego okrętu. Następnego dnia pułkownik Harrok, analizując przebieg tej nocnej bitwy, doszedł do wniosku, że to wszystko jednak mogło być winą błędnych wskazań radaru. I wysłał do dowództwa depeszę. Incydent w Zatoce Tonkińskiej wymaga wyjaśnienia. Jednakże ta depesza nigdy nie dotarła do Waszyngtonu. Również prezydent Johnson nie chciał czytać raportów CIA na ten temat. Kongres Stanów Zjednoczonych uchwalił rezolucję upoważniającą amerykańskie siły zbrojne do podjęcia akcji odwetowej. Na wody wietnamskie wpłynęły lotniskowce. W sierpniu 1964 roku samoloty z lotniskowców uderzyły na pozycje partyzantów Wietkongu w południowym Wietnamie oraz cele w Wietnamie Północnym. Wojna zaczęła się rozlewać po tym kraju z piorunującą szybkością. Początkowo straty Amerykanów były minimalne. W 1964 roku w Wietnamie zginęło tylko 146 żołnierzy. To jeszcze bardziej umacniało Johnsona w przekonaniu, że należy uderzać z całą mocą, aby zahamować rozprzestrzenianie się komunizmu w tym rejonie świata. Utrata Wietnamu Południowego zagraża naszemu dobrobytowi i naszej wolności, mówił prezydent. W 1965 roku straty amerykańskie wyniosły już 1104 zabitych i dwa razy tyle rannych. Do listopada tego roku liczba żołnierzy amerykańskich stacjonujących w Wietnamie Południowym przekroczyła 167 tysięcy. Nieprzygotowani do walki w dżungli nie potrafili zniszczyć baz partyzanckich, systemu dowodzenia, łączności i zaopatrzenia Wietkongu. Ta wojna dopiero się zaczynała. Przybywały nowe oddziały, straty rosły. Johnson wierzył w potęgę armii amerykańskiej. Uważał, że im więcej będzie żołnierzy amerykańskich w Wietnamie, tym bardziej skłonny do negocjacji będzie wróg, Wietkong i rząd Wietnamu Północnego. CIA zupełnie inaczej patrzyła na tę sprawę. Agenci CIA, analitycy CIA wskazywali, że Wietkong i rząd Wietnamu Północnego patrzą na Wietnam oczami Moskwy. Im bardziej okrutna będzie tam wojna, im więcej ofiar, tym lepiej. Jednakże Johnson nie chciał tego słuchać. Johnson nie zapraszał szefa CIA Johna McCona na cotygodniowe, wtorkowe posiedzenia specjalnego zespołu, który zbierał się w Białym Domu, aby oceniać sytuację w Wietnamie. 13 lutego 1965 roku po dwóch atakach Wietkongu na amerykańskie bazy prezydent rozkazał rozpocząć zmasowane naloty. Samoloty amerykańskie uderzyły na źródło siły partyzantów, Wietnam Północny. Tam były bazy partyzantów, stamtąd przemycano instruktorów, broń, zaopatrzenie. Jednakże oficerowie, którzy opracowali założenia tego planu, nie uwzględnili charakteru wojny ani informacji wywiadowczych. Samoloty uderzały w pustkę. W końcu grudnia 1965 roku w Wietnamie było już 181 tysięcy żołnierzy, a zwycięstwo wydawało się coraz bardziej odległe. W marcu 1966 roku oddziały komunistyczne zajęły amerykańską bazę wojskową w dolinie A Shu, uzyskując kontrolę nad strategicznie ważnym regionem. Odpowiedzią Johnsona było dalsze zwiększenie liczby żołnierzy. 3 marca 1966 roku sekretarz obrony oświadczył, że w Wietnamie jest już 215 tysięcy żołnierzy, a 20 tysięcy przybędzie w najbliższych dniach. Działania wojsk amerykańskich wspierały oddziały południowo-wietnamskie. Szef CIA John McCone zrezygnował w kwietniu 1965 roku. W ostatnim raporcie do prezydenta John McCone pisał: informuję, że do dzisiaj naloty nie spowodowały zmian w polityce rządu północnego Wietnamu. Dalej pisał, że efekt nalotów jest wprost przeciwny od zamierzonego, że utwardzają stanowisko północno-wietnamskie. Jednocześnie ostrzegał prezydenta, że na podstawie analiz przeprowadzonych przez CIA należy spodziewać się masowych protestów ze strony amerykańskiej opinii publicznej, Organizacji Narodów Zjednoczonych i międzynarodowej opinii publicznej żądających zaprzestania nalotów. Jednakże Johnson nie przeczytał tego raportu, nie chciał rozmawiać z McConem. Prezydent Johnson nie potrafił zrozumieć, że maleńki naród, gdzieś tam w maleńkim państwie na skraju Azji, może przeciwstawić się amerykańskiej potędze. W końcu 1968 roku liczba amerykańskich żołnierzy w Wietnamie przekroczyła 530 tysięcy. To była straszna wojna. A takie zdjęcia z Wietnamu oglądał cały świat.
Lyndon Johnson zaczął rozumieć, że dla milionów ludzi stał się politykiem zbrodni, izolowanym, tracącym kontakt z własnym społeczeństwem. Na Kremlu Breżniew przystępował do rozprawy ze swoimi zbyt potężnymi współpracownikami, Szylepinem i Semiczasnym. Wykorzystał sytuację, jaka pojawiła się w 1966 roku. Wówczas Semiczasny wyraził zgodę na wyjazd Swietłany Alilujewej, córki Stalina, do Indii na pogrzeb jej trzeciego męża, hinduskiego komunisty. Ona z kolei odmówiła powrotu i z Indii wprost poleciała do Stanów Zjednoczonych. Semiczasny wysłał do Stanów Zjednoczonych najlepszego agenta KGB, Iwana Sanko, nakazując sprowadzić córkę Stalina siłą, porwać ją i sprowadzić siłą do Moskwy. Ta misja nie udała się. Sanko został aresztowany i te właśnie wydarzenia Breżniew wykorzystał, aby odsunąć Szylepina i Semiczasnego. Szefem KGB został Jurij Andropow. To stanowisko było dla niego nagrodą za udział w spisku przeciw Chruszczowowi i potem za wsparcie, jakiego udzielił Breżniewowi. Pierwszym zadaniem nowego szefa KGB stało się spacyfikowanie Czechosłowacji. Demokratyczne zmiany w 1968 roku Breżniew uznał za zagrożenie dla radzieckiego imperium. 21 sierpnia wojska państw Układu Warszawskiego wkroczyły do Czechosłowacji. Przed budynkami radia w Pradze zginęło 30 osób, a 300 odniosło rany. Stany Zjednoczone wydawały się całkowicie zaskoczone rozwojem sytuacji w centrum Europy. Coraz większe zaangażowanie w Wietnamie, a potem wybory prezydenckie, z udziału w których Johnson zrezygnował, sprawiło, że z widoku prezydenta umknęła Europa. Wybory prezydenckie wygrał Richard Nixon. On doprowadził do wycofania wojsk amerykańskich z Wietnamu. Ale straszna wojna trwała tam nadal. Najważniejsza jest historia, drodzy Państwo, na pewno dla członków Klubu Sensacji XX Wieku i dlatego możemy sobie szczerze powiedzieć, że najważniejszym wydarzeniem maja było otwarcie Muzeum Broni Pancernej. Forty Czerniakowskie w Warszawie, miejsce historyczne, pamiętające walki września 1939 roku i Powstania Warszawskiego 1944 roku.
Dyrektor Muzeum Wojska Polskiego, pułkownik Zbigniew Święcicki, miał wszelkie powody do dumy, witając dostojnych gości i obwieszczając otwarcie Muzeum Broni Pancernej. Już teraz na dziedzińcu fortów zgromadzono kilkadziesiąt pojazdów pancernych z okresu II wojny światowej i okresu powojennego. Natomiast w jednej z sal Fortu Czerniakowskiego zgromadzono elementy polskich czołgów z września 1939 roku. Niestety całego czołgu jeszcze nie udało się odnaleźć, ale poszukiwania trwają. To muzeum będzie żyło, rozkwitało, jeżeli będziecie Państwo tam przychodzić. Proponuję, żebyśmy nie zapominali o tym muzeum i odwiedzali je, aby poznać nadzwyczaj ciekawe uzbrojenie, sprzęty, które Muzeum Wojska Polskiego zgromadziło w tym swoim oddziale. Proszę Państwa, a do nabrzeża w Gdyni dobija Błyskawica, najpiękniejszy okręt wojenny świata. Okręt, który w tym roku obchodzi piękną rocznicę, 60. rocznicę, 60. urodziny. Gdy przyjeżdżamy nad morze, nie zapominajmy o Błyskawicy i wspomagajmy nawet najmniejszymi datkami, bo to również dowód pamięci, a ci z Państwa, którzy nie zdążą zapisać numeru konta, który w tej chwili widać na dole ekranu, proszę, nie martwcie się, Antena, tygodnik telewizyjny Antena drukuje w każdym swoim wydaniu ten właśnie numer. Proszę Państwa, kilka najciekawszych książek nadzwyczaj obrodziły, więc w telegraficznym skrócie. Samoloty Luftwaffe, wreszcie druga część znakomitej encyklopedii Marka Murawskiego. Przyznam się, że jest to najbardziej kompetentna, najbardziej wiarygodna książka na temat lotnictwa, jaką udało mi się czytać. Książka ze znakomitymi, unikatowymi zdjęciami i rysunkami. Jeżeli jesteśmy przy lotnictwie, Waldemar Pajdosz, Krzysztof Zalewski, Amerykańskie lotnictwo pokładowe, książka dla tych, których interesuje wielka wojna na Dalekim Wschodzie. Tom Clancy, Atomowe okręty wojenne, pierwsza z serii książek Toma Clancy'ego przedstawiających współczesne uzbrojenie w nadzwyczaj przystępny, barwny sposób, z którego znany już jest ten autor. Proponuję włożenie do własnej biblioteki tej książki, tym bardziej, że od każdego sprzedanego egzemplarza wydawnictwo zobowiązało się przekazywać część pieniędzy dla Błyskawicy. I książka kontrowersyjnego pisarza, historyka brytyjskiego Davida Irvinga, Wojna Hitlera. Dla tych z Państwa, którzy wiedzą, że wojna i historia ma bardzo różne oblicza, to bez wątpienia nadzwyczaj ciekawe spojrzenie. Drodzy Państwo, do zobaczenia w następnym Klubie Sensacji XX wieku.